Cześć, z tej strony Mówizielu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale Filozofa na prawie, odcinku jedenastym. Jestem w tej samej koszulce nie z tego powodu, że skończyły mi się i mam tylko tą jedną, przez którą muszę chodzić przez resztę tygodnia, tylko po prostu to jest dokładnie ten sam piękny niedzielny poranek. A nagrywam ten materiał z tego powodu, że dziesiąty odcinek skupił się na innych rzeczach niż te, które chciałem omówić rano. A o czym szedł na inne tematy dygresyjne, bardziej pobieżnie omówione, ale uważam, że dosyć wartościowe. Być może Was natchnie do jakichś własnych przemyśleń związanych czy to z salineczką, czy to prawidłowym wnioskowaniem o misiu Paddingtonie, może trochę o Schopenhauerze. To nieistotne, przejrzyjcie tamten materiał, wtedy wyrobicie własną opinię. Tak, opinie czy zdania? Tak, zdania to opinia, wasze subiektywne podejście. No dobrze, a w tym materiale mogę sobie na luzie porozmawiać to, co pierwotnie chciałem nagrać. A to, co chciałem nagrać pierwotnie, miało być, uwaga, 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 zabawę Zisk, Žižka. Žižek to jest taki bardzo popularny filozof, chyba z Czech, o ile mnie, mnie nie myli. Sławoj Žižek, zaraz wam jeszcze sprawdzę. To jest sławny filozof, komunista, słoweński, przepraszam, najmocniej przepraszam pana Słavoja Žižka, słoweński uczony Lubla, z Lublany. Marksista, jest aktualnie znany przede wszystkim ze swojej debaty z Jordanem Petersonem, która skończyła się niezbyt pomyśle, pomyślnie dla Jordana Petersona, został troszkę ośmieszony. No chyba tak, chyba po prostu trzeba to tak nazwać, został trochę ośmieszony. Nie byli w stanie się porozumieć z tego powodu, że Peterson mówi, przypisywał jakieś poglądy marksistowskie Žižkowi, a Žižek mu krótko odpowiedział, że ale ja już tak nie uważam, ale ja już takich poglądów nie mam, ale ja tak tego nie rozumiem. No i no przepraszam, ale no nie da się w takim stopniu tak debatować i w tym momencie taka osoba, która przypisuje, wychodzi na głupią, że co, że nie była w stanie sprawdzić takich, um, takich stanowisk wcześniej. No nic. E, po prostu to wtedy nieelegancko wygląda. Jeżeli chodzi o tą samą debatę, to mogę powiedzieć, że z punktu takiego widzenia, znaczy inaczej, z punktu widzenia show, no to jest fajne, bo zawsze lubimy, jak jedna strona jest gnieciona. Zawsze jesteśmy tacy, dowal mu, zniszcz go! Dobry argument, z prawej mu z lewej, nie? Takie kibicowanie, tak, taki dresiarz w nas się włącza. E, to jest, więc pod względem show to to było ciekawe, bo były emocje jakieś i na pewno to było bardzo memiczne, bo obie postacie były dość memiczne. Jordan Peterson był wtedy jeszcze przed załamaniem nerwowym.
No bo on wtedy po tym załamaniu, jak dostał depresji, to musiał bardzo długo się leczyć, między innymi w Rosji w jakichś tam ośrodkach. Mam nadzieję, że wszystko u niego tam w porządku jest. Niemniej, jeżeli, jeżeli, jeżeli jeszcze chodzi o Žižka, no bo uważam, że wbrew mojemu profesorowi, doktorowi, przepraszam, który miałem kiedyś zajęcia, który mówił, że Žižek to jest koniec i upadek filozofii, że jak w ogóle taka osoba jak Žižek może być popularna by, i być wzorem dla młodzieży. No bo właśnie pewnie dlatego, że marksistą, on bardzo nie lubi marksistów, bo mu trochę wyrządzili krzywdy za czasów młodości. Ale w to nie będziemy dalej wnikać. Istotne dla nas będzie to, że ja Žižka szanuję, nawet, nawet jeśli nie zgadzam się z jego poglądami, między innymi za to, jak się dowiedziałem, jak kiedyś był oprowadzany w naszym Gdańsku. Znaczy mówię naszym Gdańsku, kiedyś mieszkałem po prostu w Gdańsku i on jest dosyć blisko Elbląga, dlatego mówię to często naszym. Jak tam przyjechał kiedyś wygłosić jakąś, jakiś wykład czy konferencję, został zaproszony, no i dost- było zada- pani doktor, z którą miałem zajęcia, dostała za zadanie oprowadzić go po mieście, czyli pokazać mu Gdańsk, żeby coś ten, no, wyniósł z tego wyjazdu, poznał. I Žižek był troszkę, mówiła, że to było bardzo ciężko go oprowadzać z tego powodu, że on nie był <laughs> zainteresowany miastem, tylko był zainteresowany filozofią, tego co ona uważa, jakie ona ma podejście do filozofii, jak ona praktycznie uprawia tą filozofię i takie właśnie elementy, które były dla niej niewygodne i to były trudne pytania, a ona wolała go po prostu poprowadzić po mieście. I szczerze, po tej jednej historii uważam, że faktycznie Žižek jest prawdziwym filozofem. Bo dla filozofa faktycznie takim obiektem podstawowym zainteresowania powinien być drugi człowiek, pytania, pytania jakie mu się rodzą w głowie, spostrzeżenia jakie dostrzega i wszystko, i, i, i takie elementy. Eee, dlatego jestem za. Eee, dla, dlatego, dlatego cenię pod tym względem Žižka za to jego podejście filozoficzne. Eee, jeżeli będziecie chcieli oglądać Žižka, to weźcie pod uwagę, że on bardzo specyficznie mówi po angielsku. On tak często zaciąga nosem i tak gardłowo trochę mówi. Możliwe, że jest to związane z tym, jak brzmi język, którym Słoweni chyba mają słoweński język, ale nie jestem pewien. Ale ma, mam wrażenie, że to może wynikać z tego języka, którego normalnie używa na co dzień. I mówiąc po angielsku, dlatego ma takie tendencje, on tak bardzo charakterystycznie mówi. Mm, a, zgubiłem wątek. Miałem powiedzieć, że chciałem się pobawić tego Žižka, bo Žižek miał taki zwyczaj, a przynajmniej te materiały, które z nim oglądałem, o To były mate- to było o różnicy między nazizmem a komunizmem. I on wskazy- i on mówił, że on lubi znajdować taki element pozornie mało istotny, ale który po dokładnym przyjrzeniu powoduje, że jest w stanie dosyć dokładnie omówić dane zagadnienie. Jest w stanie omówić całą doktrynę, tylko na takiej jednej, no przepraszam, pierdółce. Przepraszam za słowo, ale inaczej się tego nie da nazwać. On się wtedy w tym materiale, który oglądałem, odwoływał do klaskania, czyli tego, że jeżeli się przejrzymy na stare archiwalne materiały, to naziści, jeżeli jest oklaskiwanie, to, naziści, to u nazistów jest i wszyscy naziści tam czołowi robią i przyjmują tę owację. Natomiast u komunistów zwykle było tak, że jak klaszczą, to oni tam pomalutku i sobie klaszczą pod stołem razem z nimi. I wykazywał wtedy na te jakby sko- skojarzenia, czy tego, jak to wygląda systemowo, jakie były podstawy, podstawowe ideologie, czy idee za tym stojące. I dlaczego to jest sensowne z punktu widzenia zwrócenia na to uwagę. Polecam sobie poszukać ten materiał, nie będę go spoilerował, żeby tutaj nie spłycić tego przekazu, ale pobawię się w coś troszkę podobnego, skupiając się na pewnym, na pewnym szczególe. A szczegóły w tym wypadku będą Schopenhaueralia i papuga. Mniej więcej ta papuga, która jest tam. Możecie z tej odległości nie widzieć, ale ma na sobie pewną mm, krawat, apaszkę byśmy to chyba bardziej powiedzieli. Apaszka stanowiła bransoletkę na rękę, którą dostaliśmy wchodząc do, na papugę. Papuga to w Toruniu jest taka impreza cykliczna. Jak się okazało, nie organizowana przez samorząd studencki, tylko organizowana przez pewien z klubów, nie będę reklamował. I która ma na celu integrację stanowiska tego prawniczego, dawaj, wbijaj, ogarniają sobie tam współpracę, chyba w tym roku był Jagermeister, znaczy w roku, w tym miesiącu w sumie, bo to co kilka miesięcy się odbywa. No i są zaproszeni i można tam wypić, tam się pobawić. I dlaczego to jest istotne? I dlaczego to zestawiłem z Schopenhaueriami? Bo Schopenhaueralia są imprezą bezpośrednio organizowaną przez studentów i tylko dla studentów. Krótka historia Schopenhaueraliów. Jak zwykle pani doktor Krupecka, to Lopez. Lopez rozmawiał z panią doktor Krupecką i Krupecka mówiła, że kiedyś była tradycja w Gdańsku Schopenhaueraliów. Co to jest tradycja Schopenhaueraliów? No bo mówiła, że kiedyś w Gdańsku studenci obchodzili urodziny Schopenhauera, że to była fajna uroczystość, że zawsze się wtedy wspominało, rozmawiało o Schopenhauerze, no i tam studenci oczywiście pili, no bo to przy imprezach studenckich jest dosyć ważne. No i Lopez wtedy zaproponował, a może byśmy zorganizowali tak na nowo Schopenhaueralia. Oczywiście Lopez może powie, że wyglądało to inaczej, ja nie byłem bezpośrednio przy tym, więc sorry, mówię tak, jak to zapamiętałem tą historię. Jak zwykle ze wszystkimi historiami założycielskimi jest, jest tak, że każdy ma swoją historię, każda swoją wersję prawdy. W każdym razie Lopez Przyjął do wiadomości twierdzenia pani doktor Krupeckiej, no i zaproponował, że to stworzą i tam przy współpracy ze swoimi tam pozostałymi kolegami zrobili pierwszą edycję Schopenhaueraliów. Właśnie gdzie opiekunem tej imprezy była pani doktor Krupecka. To, to chyba były chyba trzy wykłady, o ile dobrze pamiętam. Tak, trzy wykłady, albo cztery. Na, na pewno Lopez wiele tam skumulował w jedno, żeby tylko zrobić, a potem poszliśmy na piwo, nie? Normalne. <laughs> No, potem w następnym roku była kolejna edycja, troszkę więcej chyba było tych wystąpień, w następnym jeszcze jedna. No i generalnie doszliśmy do poziomu, że w tym roku na Schopenhaueraliach nie było jednego dnia, tylko mieliśmy dwa dni i sobie posegregowaliśmy tematycznie. Impreza, powtarzam, całkowicie studencka. Nie? Od studentów sami studenci to organizowali i generalnie występującymi też głównie byli studenci, bo nie było punktów <laughs> naukowych za udział w takiej konferencji. No bo to nie jest konferencja de facto naukowa, tylko studencka. No i, no i wiecie, jeżeli porównamy, bo nie wiem od czego bardziej zacząć. Jak już byłem na tych Schopenhauerach, jak to nie będę... Może będzie tak, jak po, poszedłem na prawo i sobie porównałem, jak wygląda integracja na, na, tej, na tym prawie, jak wygląda moja znajomość z innymi osobami z roku, no takich właśnie między innymi takich imprezach, no to miałem takie, kurde, coś tu jest nie tak, bo jest coś zupełnie innego. Czujesz taki dystans, nie ma, nie ma jakiejś takiej tej, yy, no nie chcę powiedzieć bliskości, bo to może by zostać źle zrozumiane, ale tak, tak czujesz się trochę obco, w miejscu, w którym nie powinieneś trochę być. To wszystko wygląda tak strasznie impre- imprezowo. Dużo osób bardzo lubiło w trakcie takiej zabawy załatwiać sobie interesy. E, na przykład przypisanie na inną grupę z angielskiego. Wyobrażacie sobie sytuację, gdzie idziecie na imprezę, gdzie jest alkohol, e, wszyscy młodzi ludzie, tam roz, e, sam poruszasz jakiś temat związany z tym, z angielskim, e, bo tamta historia to wyglądała mniej więcej tak, że ja chciałem zagrać na nosie osobom, które się nie zdążyły zapisać i pokazałem, że się zdążyłem zapisać na, na coś z angielskiego. Nie wiedziałem, że, bab- że ta pani, do której się zapisałem na ten angielski, była jedną z najbardziej pożądanych. I za- zaczepiałem mnie osoby związane z tym, że po pierwsze, jak ja mogłem się pochwalić, jak ja mogę tym teraz gardzić i że skoro i tak będę kombinował, to daj znać, to ja wskoczę na twoje miejsce. E, tak, na, powtarzam, na imprezie, gdzie płynął alkohol, na imprezie, gdzie chodziło o zabawę, e, na imprezie integracyjnej, bo ta papuga ma charakter integracyjny. Przypominam, nie jest organizowana przez studentów, tylko jest organizowana przez klub, czyli właściwie osoby trzecie, które po prostu chcą zarobić, tak to <laughs> nazwijmy.
No i generalnie nawet jak by, byłem, bywałem na tych imprezach, to mało osób pamiętam z tych imprez tak naprawdę, niekoniecznie przez alkohol, ale no wszystko wygląda tam płytko. Jest naprawdę bym powiedział płytko i myślałem sobie, że może to ja zdziadziałem, może to jest problem ze mną, że nie jestem w stanie tam się zapoznawać z tymi ludźmi, poznawać nowych ludzi. E, może zdziadziałem, bo też tak jest, nie mam odpowiedniego wigoru na takie imprezy. I co się stało? No i się stały Schopenhaueralia. No i poszedłem na te Schopenhaueralia. I już takim pierwszym wydarzeniem, które było ten ciekawe, przypominam, to była konferencja, no taka powiedzmy studencka, ale taka robiona na modłę tych naukowych, czyli było tak, że mieliśmy panel, gdzie mieliśmy wystąpienia, wystąpienia trwały określoną liczbę czasu, które pilnowaliśmy tym razem. Znaczy pilnowaliśmy, to Wera chyba pilnowała i tam organizator chyba Wiktor się nazywa, pozdrawiam serdecznie. W każdym razie pilnowaliśmy tego, potem po wystąpieniach była godzina sesji pytań, co jest też ciekawe, bo jak byłem na konferencji naukowej Sprawa, to sesja pytań trwała niecałe pięć minut i to w sumie tylko, i w sumie chcieli ją opuścić, gdyby nie to, że ja byłem taki wredny, że miałem pytania do sta- każdego stanowiska. Bo uważałem, że jak już przychodzimy na taką konferencję naukową i chcemy okazać szacunek, to wzorem tego, co mówił pan profesor Żołaniec i mnie nauczył, trzeba mieć pytania. Bo dzięki temu po- pokazujemy po pierwsze, że słuchaliśmy, po drugie wskazujemy, że krytycznie słuchaliśmy, czyli z uwagą, że zaciekawiło nas to stanowisko. No jak pytanie jest zasadne, to może też wysunąć się jakaś ciekawa dyskusja, no i to może też drugiej stronie pomóc poprawić swoje stanowisko. Ech, no tutaj to było takie na, na zasadzie tego, że już zamknąć jak najszybciej te pytania i, i iść tam zjeść. Nawet jeżeli pytanie o placebo, sam profesor stwierdził, że było bardziej ten, adekwatne. Zresztą sam chciał, żebym został na, obie- na, na obiedzie, może chciał, żebyśmy ten, yy, o tym chwilę porozmawiać. To nie jest istotne. Istotne jest to, że mamy tą konferencję, no i przychodzę na tą konferencję, no wtedy akurat przy, przyjechałem tylko na ten dzień, gdzie miałem wykład i tylko właściwie na ten swój. Wcześniej sobie zjadłem i wchodzę na tą uczelnię, wyobraźcie sobie, schodzę tam, tam w salę, gdzie zwykle jest konferencja i śmiać mi się chce, bo widzę ludzi, którzy stoją i te prostokątne pudełka. I okazało się, że z racji tego, że była godzina obiadowa, a wszyscy to, większość, sporo osób tam siedziało od rana, <laughs> to za, za, ten wcześniejszy panel z pytaniami, z racji tego, że pytania się w sumie wyczerpały, skończyli wcześniej i zamówili pizzę. I żeby te niektóre pytania, które mieli, omówili sobie przy pizzy, żeby <laughs> sobie zjeść. Takie typowo studenckie myślenie. I potem ja przeprowadziłem ten wykład, mieliśmy serię pytań, do mnie akurat tam mało pytań było, kolega się ze mnie śmiał, że zbyt dokładnie omówiłem zagadnienia i było zbyt trudne, ale zbyt trudne, za dobrze wyjaśnione, więc osoba nawet jakby chciała wymyślić jakieś pytania, to by no miała problem. Ale potem poszliśmy do Proroka. Prorok to jest taki bar y, przy S K M C, którego jest bardzo, bardzo szybko się dostaniecie.
On jest w porządku, miły, znaczy miły, bardzo studencki, tak powiedzmy. Tam nie, nie jest jakoś super czysto, ale jest w porządku. Są dwa piętra, więc znaczy jest tak, są dwa piętra, ale w sumie miejsca, gdzie może być impreza, inaczej, mogą być trzy imprezy integracyjne w jednym miejscu i wszyscy są w, są w stanie być od siebie tak odseparowani, że nikt nie będzie nikomu przeszkadzał. Więc pod tym względem bardzo fajne miejsce. No, nie każdy, nie każdy lokal tak ma. No my akurat tam na górze siedzieliśmy. No i co? Dowcip polegał na tym, że ja tych niektórych osób, które tam były na tej imprezie, aż tak dobrze nie kojarzę, nie? Większość tam poznałem dopiero, no bo mówię, no jak już skończyłem te studia, no tak bywa, a i tak wiem, kto się kim, czym zajmuje naukowo, wiem mniej więcej, z którego uniwersytetu są, czy są od nas, czy są skądś indziej. E, oczywiście wiem, czym się zajmują. E, wiem, co ich denerwuje pod tym względem. Ba- bardzo spoko zawsze było po tym, prawie wszyscy mnie tam dodali do znajomych, jakiś tam kontakt, jakiś tam kontakt mniejszy czy większy mamy. Było bardzo fajnie na tej integracji. Rozmawialiśmy głównie o filozofii, że jest w, w ogóle wow, że nie wychodziliśmy poza ramy tego. Oczywiście było dużo lżej niż na samej tej konferencji, bo wiadomo, konferencja, zwłaszcza jak jest na uczelni, to nie chce się przyginać z takimi nieformalizmami, pilnuje się wypowiedź i tak dalej. Ale to wszystkie rozmawialiśmy, było przyjemnie, nie? Natomiast tutaj mamy sytuację na tym prawie. Jeżeli ja miałbym wskazać jakieś zagadnienia szczegółowe czy tam naukowe, które lubią ci prawnicy, o, o czym lubią rozmawiać, no to nie byłbym w stanie ich wskazać. Miałbym bardzo duży problem. Byłyby jednostki, u których mógłbym coś wskazać, że coś lubili z tych zagadnień. To od razu wskazuje na pierwszy, na pierwszą przypadłość, że jest duża różnica pomiędzy studentami z prawa i z y, filozofii, że filozofowie z reguły idą tam, bo lubią te zagadnienia, lubią o nich rozmawiać. Prawnicy niekoniecznie. To może być pierwsza przypadłość. Inna przypadłość może być związana te, też z tym, że no, jak byłem na tej imprezie, no tutaj ta osoba trzecia, to mało było prawników. Praktycznie w ogóle nie było prawników. Osoby, które tam były, to miały tam po czterdzieści, chyba że to byli właśnie ci prawnicy, to takie chłopy po czterdzieści parę lat, którzy już tutaj usiedli, mieli zakola, jak ja dziękuję. E, jakieś tam te dziewczyny brali, które no, powiedzmy tam dosyć yy, wy, wyzywająco, o takie słowo, poubierane. No i tam tak funkcjonują, nie? To może oni byli tymi prawnikami. Jeżeli tak, to mnie nie dziwią te wszystkie dowcipy, że prawnik, że prawnik po którymś roku życia musi być rozwiedziony. <laughs> No bo tak to wygląda, to e, wygląda to towarz-, e, no tak trochę wygląda towarzystwo. Tłoczno jak nie wiem. E, generalnie rozmowy nie ma, bo jeżeli to jest organizowane przez taki klub, taka integracja, no to nikt tam się nie przejmuje takimi tymi integracjami. A jak można się zintegrować, jeżeli nie ma dialogu? Jak można się zintegrować jedynie przez taki ruch tam na parkiecie, nie? E, zabawa taka też jest ważna, oczywiście, nie? Ale to przede wszystkim przez dialog można poznać drugą osobę. Generalnie o większości tych osób, nawet które znam z widzenia, to nie znam ich na tyle, aby móc powiedzieć, czym się zajmują, czyli no, nawet nie jestem w stanie powiedzieć, kim są, znam je tylko z widzenia. Po drugie, nawet tamte osoby, mimo tego, że mnie znają, nie? Jest różnica wieku, bo ja z tego powodu jestem starszy, no bo wiadomo, magister, też nie czują się jakby w obowiązku tego, że widząc mnie na uczelni, przynajmniej pomachać ręką, czy się jak, jakkolwiek tak optycznie przywitać, nie? I to też zauważyłem tylko u prawników. U filozofów nawet jak się kogoś nie trafiło, to się tylko mu ten machało ręką, albo się podchodziło, mówiło cześć i tak dalej. Ale zazwyczaj, ale to zazwyczaj było, jeżeli się z kimś było pokłóconym, skłóconym. Jak mijało to skłócenie, to i tak potem się normalnie rozmawiało. Najczęstszym scenariuszem było, że jeżeli ktoś się śpieszył, to było tak, że osoby nie rozmawiały przed budynkiem wydziału, przechodziła ta osoba, mówiła cześć, zaraz do was przyjdę. Oni kontynuowali rozmowy, kontynuowali, kontynuowali i ta osoba wracając stamtąd wracała i się przyłączała chwil-, na chwilę do rozmowy. Ale zazwyczaj było tak, że przynajmniej ta chwila na rozmowę, na jakieś takie, nie wiem, no, zwykłe, zwykłe pogaduszki była przyjmowana, nie? I tu nie ma takiego kultu rozmowy. I to zauważyłem nawet tym, jak się do, do siebie bezpośrednio tamci studenci, nie wiem, zwracają. Nie, nie wiem, no nawet jest to trudno powiedzieć. Dla mnie na przykład też czymś naturalnym było, że po zajęciach z filozofii ra- razem szliśmy gdzieś zjeść obiad, nie? Zazwyczaj tak było. Zazwyczaj wtedy szliśmy do McDonalda, bo był najbliżej, nie? Po zajęciach. Albo manekin też kilka razy był, bo chcieliśmy jakieś <laughs> odmiany. Ale istotne było to, że coś robiliśmy, dalej spędzaliśmy czas. Tutaj na filozofii z kolei bardzo często jest tak, że, znaczy na, na prawie jest bardzo często, że się rozchodzą w swoje strony ludzie. Nie ma tej integracji studenckiej, nie ma tej solidarności studenckiej, ludzie nie są ze sobą związanymi, więc traktują raczej się jak osoby, które przebywają w tym samym czasie, w tym samym pomieszczeniu, oczekują z tego, że będą, no właściwie nie wiem, czego oczekują. Bo potem takie osoby, które, nie wiem, mają szansę zbudować na przykład ze mną jakiś kontakt, nie wiem, wyciągnęły rękę o kontakt, przedstawiły mi się, żeby nie być randomami, potem i tak się zachowują tak strasznie dziwnie, że nie wiem, że przechodzą się jakoś tylko głupio uśmiechają, ha, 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 nie? A potem chcą ode mnie materiały, chcą ode mnie notatki, I to jest zupełnie inny poziom proszenia o notatki na filozofii. Na przykład Lopez mnie ostatnio pytał, czy mam jakąś książkę z filozofii biologii. Szykujcie się, może szykuję dla was jakiś fajny materiał, właśnie go wam zajawiłem. <laughs> Chyba że już powstał. I jest zupełnie inny poziom pomagania takiej osobie, którą no znasz, z tego powodu, bo troszkę się, bo troszkę się znamy i razem chodziliśmy na imprezy i ja wiem mniej więcej, czym się zajmuje Lopez, nawet jeżeli nie bezpośrednio od niego, to od naszych wspólnych znajomych. Wiemy, jak funkcjonujemy, nie? A co innego, jeżeli przychodzi taka osoba, która ma szansę wyciągnąć rękę, żeby się trochę lepiej poznać, nie wykorzystuje tej sytuacji, a potem i tak czegoś od ciebie chce. Jest to dziwne. Jest to naprawdę moim zdaniem dziwne takie podchodzenie do, takiego, do, do, do takiej relacji. Nawet jeżeli przyjmiemy, że jest dużo osób, które są bardzo wycofane na tym prawie. Jest to aż dziwne, bo się wydaje, że prawnik powinien być otwarty, nawet bardzo mocno zadufany w sobie. A to bym powiedział nie, że dużo właśnie tych prawników może być nawet częściowo zakompleksionych, jest mocno wycofanych, ale głównie dziewczyn bym powiedział. Że akurat u dziewczyn są albo dwie postawy, albo, będzie, albo jest postawa maksymalnie wycofana, albo jest drugą stronę, czyli jest maksymalnie och, ach, co to nie ja. I wszystko zagarniamy do siebie. U mężczyzn zauważyłem, że jest dużo więcej sytuacji, w których są po prostu dziwni. I nie mam tutaj na myśli tego, że źle dziwni, bo wiele jest bardzo sympatycznie dziwnych osób, ale są bardzo, albo takie osoby bardzo rozrywkowe, albo na zasadzie tego, że są po prostu dziwni, że bardzo mocno zdziwaczeli. Nie wiem, z czego to wynika, czy to nadmiaru nauki. Nie wiem, czy też jestem odpowiednią osobą do mówienia o dziwności. Patrząc na ten materiał, który chcę nagrać i na to, ile, ile różnych gier gram i że się dosyć dobrze orientuję w kulturze tych geeków, czy tam nerdów. Ale są to spostrzeżenia, które wyciągnąłem, z którymi się chciałem z wami podzielić. I w związku z tym też pytanie, co odróżnia prawników od filozofii, to jest też coś, o czym chcia- na, na czym chciałbym się później zgłębić. To jest to, że ta różnica naszego członu w nazwie, czyli tego, że filozofia opiera się na miłowaniu, jest widoczna w postawie zarówno do innego współstudenta, zarówno do innych studentów, jak i nawet studentów innych wydziałów. I wiele osób mi za- zarzuca bardzo często, dlaczego nie jesteś w stanie, dlaczego inaczej traktujesz filozofów, a inaczej traktujesz prawników. Dlaczego tak bardzo nienawidzisz tego prawa i dlaczego nienawidzisz tych współstudentów tego prawa, że nawet nie chcesz z nimi rozmawiać o studiach. No właśnie dlatego. Właśnie dlatego, że jeżeli rozmawiam o studiach z filozofem, to rozmawiam o tym, co on lubi w tych studiach. Rozmawiam o tym, czym on się zagłębia, czym się interesuje. Mam pozytywny oddźwięk tego człowieka. Zazwyczaj osoby z prawa, z którymi rozmawiałem na temat prawa, to były osoby, które chciały konkretne korzyści z rozmowy na temat tego prawa. Czyli chcieli notatki, chcieli załatwienia jakiejś sprawy, chcieli ocenienia jakiegoś artykułu, chcieli oceny ich te, tego, co napisali i nie daj Boże napisali, że coś było źle.
To wyciągali, że no ale wykładowca mi nastawił piątkę, dlaczego się przyczepiłeś? Ja się do tego nadaję. No, pytałeś mnie o, pytałeś mnie o zdanie. Pytałeś o to, jak ja bym to ocenił, a, a ja to oceniam ze względu na standardy, które mieliśmy na filozofii, tego jak sprawdzaliśmy źródła na przykład. E, bo akurat tamta praca, jak czytałem, już nie pamiętam, czego dotyczyła dokładnie. E, ale coś tam było z nazistami. Coś, jakiś, jakaś tam była teza z nazistami, którą od razu jak zobaczyłem, to, to po-, powiedziałem, że e, opierasz książkę na starym, na starych badaniach. I było, no ale na jakichś badaniach muszę ją oprzeć. No właśnie. E, ale skoro musisz ją oprzeć na jakichś badaniach, to możesz sprawdzić źródła, żeby nie były stare. No i wtedy była kłótnia z tym związana, bo jak można zwrócić na to uwagę. E, a wykładowca i tak to puścił, no bo wykładowca zakłada, biorąc pod uwagę to, jakich orłów mamy na tym prawie niektórych. E, no a orły są, orły są. E, myślę, że to może być spowodowane niskim poziomem wieku, czyli tego, że bardzo młodzi ludzie przychodzą na to prawo, e, więc mają prawo do błędów, mają prawo do głupich zachowań. Na filozofii, no ja byłem najmłodszy, wszyscy byli ode mnie starsi. E, więc to też jest inna sytuacja. Ale do filozofii pod tym względem się uważam, że dużo więcej nauczyłem niż na prawie do tej pory. Możecie... I myślę, że to też jest spowodowane nastawieniem do samego przedmiotu. Nastawieniem do przedmiotu i otoczenia, w którym się otaczałem. Ja nie mówię, że się otaczam złym otoczeniu na prawie, bo nareszcie mam takie nietoksyczne, które jest normalne, które jest w porządku i można z nimi funkcjonować, które serdecznie pozdrawiam. Mam jedynie zastrzeżenia co do tego właśnie, że nie traktuję ich jako prawników, tylko jako bardzo fajnych znajomych z prawa. No i ty, a jeszcze jeżeli mówimy o tej imprezie z prawa, to też było dużo y, osób, które nie były po prostu związane z prawem i przyszły, nie? No i w takiej sytuacji, co to jest za integracja, jeżeli się integrujesz z osobami, które nie są z prawa, a bardzo często takie osoby były dużo bardziej interesujące od samych tych prawników. No i też po co iść na imprezę, gdzie jest mało studentów prawa, nie? Co to jest za integracja, jeżeli są głównie nie studenci prawa? Eee, I też bym nawet powiedział, że nie ma tendencji do integrowania się. Aktualnie na grupie naszego roku z prawa, tak jak na filozofii zawsze co jakiś czas informowaliśmy, że idziemy się integrować i podawaliśmy, gdzie się integrujemy. I raz jedne osoby przychodziły, raz inne osoby przychodziły, raz było tak, a raz inaczej, raz bardziej z drugim rokiem, raz pierwszym się integrowaliśmy. Losowe elementy, nie? Ale zawsze była informacja i zawsze było to dążenie przynajmniej, żeby spróbować. I na przykład raz mieliśmy fajne święta, gdzie przed samymi świętami integrowaliśmy się, udało się wszystkie lata właściwie, nie? Taka wyjąt- wyjątkowe święta, wszyscy byliśmy z tego bardzo zadowoleni, była fajna atmosfera. Ech, natomiast w wypadku tutaj prawa, no to nie pamiętam takiej integracji. Nie pamiętam, żeby w ogóle ktoś dążył do tego. To jest raczej, właściwie bym powiedział, że, to, że ten organizator jest dobrym tutaj wyznacznikiem, że pod tym względem ten organizator mm, Jest nastawione na tym, żeby po prostu pobrać pieniądze od studentów, a nie od takiej faktycznej integracji. I to mi przypomina, jak zaczynaliśmy przygodę na filozofii i byliśmy na grupie na Facebooku, która nie była założona przez nas, ale jeszcze wtedy nie wiedzieliśmy, my założyliśmy własną grupkę. I wtedy Lopez nam powiedział, żebyśmy założyli własną grupę od filozofii, bo te grupy, które tutaj są, to zakładają ziomki ze wszystkich lat, tylko po to, żeby promować imprezy. I, <laughs> i faktycznie tak było. Dlatego mieliśmy założoną własną grupkę. Zresztą nie wiem, czy podziękowałem, ale to teraz zrobię. Dziękuję Lopez za tamtą radę. Wtedy jak, jakiej nam udzielił. No a na prawie, no na prawie widać jest dalej taka tendencja. I kiedyś jak zwróciłem na to uwagę starości, że nie ma tutaj integracji ani nic takiego, to wzruszanie ramionami. Nie wiem, jak mamy się nauczyć życia ze sobą solidarności, kiedy właściwie ze sobą nie spotykamy się, nie spędzamy czasu. I możemy to wszystko zamknąć cytatem z Antoine de Saint-Exupéry'ego. Yy, znaczy cytatem, właściwie historią z Lisa. Oswoić to znaczy zbudować więzy. A nie można zbudować więzy na szybko. Każdy by chciał zbudować więzy szybko, żeby one były, ale to tak nie działa. Trzeba im poświęcić odpowiednią ilość czasu. Odpowiednią ilość czasu, na przykład w postaci tego, że yy, będąc tutaj z Liskiem, przychodzimy i każdego dnia podchy- przychodzimy trochę bliżej tej osoby, przysiadamy trochę bliżej z siodełkiem, zawsze o tej samej godzinie, żeby ona się mogła do nas przyzwyczaić. Bo tak się buduje więzy, przez sam fakt przebywania z drugą osobą. Nawet nie musimy za dużo mówić. I w momencie, i problemem moim zdaniem na tym prawie jest to, że nie mam kontaktu ani z prawem, ani w sumie osobami faktycznie żyjącymi tym, żyjącym tym prawem. Kiedy na filozofii wszyscy wiedzą, że no ja jestem filozofem i to widać po mnie, że jestem filozofem, że ja bardzo lubię ten kierunek i ja bardzo lubię być filozofem. I bardzo chcę pozostać filozofem. Natomiast przy prawnikach jest zawsze takie podejście, jakby oni, nie wiem jak to nazwać. To jest naprawdę ciężkie do wyrażenia tego, dlatego szukałem tutaj drogi, żeby, poka- żeby wam przynajmniej trochę opowiedzieć, jaka jest różnica między imprezami studenckimi z prawa, a jakie są różnice z imprezami studenckimi z filozofii. Yy, więc to tyle, no. Tyle chciałem wam opowiedzieć, tak się trochę rozgadałem za dużo. Mam nadzieję, że coś z tego ciekawego wnieśliście. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, dziękuję, dziękuję bardzo i będziemy wracać z jakimś bardziej ambitniejszym contentem pewnie. Mam nadzieję, że ta seria vlogów dalej wam się podoba. Myślę, że pół godziny to jest sensowna długość takich vlogów, takiej długości będziemy się mniej więcej trzymać. Yy, pilnować, żeby była utrzymana. Więc w każdym razie bardzo wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pa pa.